Yo, siemanko, z tej strony Tomi4707. Dzisiaj oczywiście wchodzimy do Crash Royale. Przepraszam was za bardzo długą przerwę, ale po prostu nie mogłem nagrywać, ale już jestem z powrotem. Piszcie w komentarzach, czy Crash Royale <coughs> będzie wam się podobać. Jak tak, będę robił więcej z tego filmów, może openingi wlecą. Aczkolwiek piszcie w komentarzach, a nagrywam ten film, ponieważ zobaczcie, co mamy. Mamy małą skrzynkę do otworzenia, mamy z codziennych nagród, mamy skrzynkę za trzecie miejsce, więc mamy co robić. Więc zaczynamy od tej najmniejszej skrzynki. Valkyria, Elite Barbarians, spoko. Teraz zaczynamy od tego. No spoko. 1000 golda. Proszę państwa, mamy legendę! Oczywiście debilną kartę do legendy. Electro Dragona i Wizarda. Spoko. Od razu kartę do legendy. Wiecie, do kogo dajemy. Mega Knight. <coughs> Dajemy teraz na nasz deck. I ile? 5000! Żeby mieć go na 10. levelu. Na pewno skorzystamy zaraz. Teraz mamy jeszcze przede wszystkim mam kluczyk do otworzenia tego. Otwieramy skrzynkę za trzecie miejsce. Liczcie, żeby była legenda. 1890 monet. Mirror. Tesla. Nie ma legendy niestety. I balon. Słabo, słabo. Słabiutko. Zrequestujemy tutaj mini pekkę. <coughs> Przepraszam, że mam kaszel, ale przeziębiony jestem. Zrobimy sobie jeszcze Mega Knighta na 10. I mamy Mirrora. Tak. Oczywiście jakby ktoś chciał mnie dodać, to Mikolo i ty. No i myślę, że zagramy tym deckiem. Może dwie arenki lub kilka. I nagram wam taki odcinek właśnie.
No spokojnie, damy teraz Wizarda i Prince'a. Bo ponieważ Wizard zbije szkieletonki. No ale kolega oczywiście Mega Knight na 10. No. Zauważyłem, że ja mam Mega Knighta na 10, to teraz każdy będzie miał. I to jest trochę słabe. No to Mega Knight, szkieletonki. <coughs> Szybka kontra. Więc <coughs> dobrze mi to poszło. Da Mega Knighta. Nie dał, no to ma po wieży. Ten Prince jeszcze tam walnął. Super. I teraz pytanie, czy chcę zrobić push Baby Dragon i Pekka. Zrobimy to. To będziesz miał na pewno po wieży. I damy do tego jeszcze szkieletonki. On dał Mega Knighta. Ale to skontruję mu to samo. <coughs> Niestety ten Dark Goblin chyba mi wybije. Zbił mi. Ale damy jeszcze Prince, zrobię mu po prostu push. I dobry push był. Niestety <clears throat> coś mi chyba już tutaj zrobi kolega, ale... Oj, coś słabo tą gierkę widzę. Chłopek co najgorsze ma na wszystko kontrę. Mega Knight. Oczywiście, że tak.
Minion Horda na batsy. Prince. Czemu on ma tego Freeza, no? Widzowie, słabo. Ja to raczej przegram już. Da zaraz Mega Knighta, widzowie, na stówę. Da. Da. Widzowie, zaczynam nagrywać, ale no widzicie, nadal te przeziębienie bierze swoje. Wygraliśmy. Więc jeszcze raz was przepraszam za katar. Golden Chesta. Więc widzowie, oczywiście, że otwieramy sobie go kijem. Liczcie, proszę, żeby tu była legenda. Proszę. Epicka karta. Tesla. Goblin Gang. Ice Golem. Dobry nawet. Dobre karty. Ale tu mamy 6 epickich i czy ja chcę to dać do kogoś z nich? Damy do Prince'a. Bo Prince'em lubię grać. Mamy jeszcze tutaj kilka niebieskich. I to sobie damy, widzowie, do Arrowków. Nagrywa się? Nagrywa się. No i dobrze. Widzowie, bym tutaj chciał może coś dojść, ale czy to wyjdzie? <coughs> Mogę was zapewnić, że raczej dzisiaj wlecą dwa filmy z serii Clash Royale. Oczywiście wpadajcie też na mojego TikToka. Link do niego będzie. Myślę, że nie będzie linku, ale będzie opis. Na opisie będzie wszystko napisane, jaki mam nick. Wpadajcie. Jak wbijemy coś tam obserwujących,